Kurwa, atakuje.
Nie, on ją tylko wali palcami.
Kurwa, ty oszołomie.
Przekręćcie może.
O, zróbmy tak, kurwa.
No w którą stronę ty kurwa idioto?
Panoramicznie, kurwa.
No kurwa, ale teraz nic nie widzę tu.
O, tak, kurwa.
Pa jak ten kurwa głupia pipa.
Aż się zesrała ze strachu.
Ona?
Mysz, no. Widzisz, jak ją kurwa łapami.
Konar, nie podskakuj, kurwa, czego ty się boisz tej?
Trzymy. No kurwa, bo nie lubię takich akcji.
No to wypierdalaj i się nie patrz.
Kurwa, lepiej go zamknę.
<laughs> Zobacz, jak on stoi, ej.
Ale kurwa, jak mysz wyjdzie, to dostanie w łeb.
Ale on tylko palcami.
Ej, zobacz, ale ugryzł ją, bo jej kurwa krew leci z pipy.
Zeszczała się.
Nie, ale ty zobacz, to jest taki kawałek mięcha jakby.
He. Nie, ona się zesrała.
Nie, zesra. O, zaraz zostanie w łeb. Nie oberwała?
No widzisz, że on ją tylko wali palcami, nie zębami. On już dawno by ją ugryzł i miał ją zjeść, tak mi się wydaje.
Dlaczego on taki kurwa mało hardkorowy?
Co on niech biega, jeszcze się wyciągać, bo nie wiem.
Teraz może poczekasz, się pająk uspokoi.
Ona już będzie miała zryto psychę.
Przecież ona już dwa razy, drugi raz już rzucona jest.
Ta sama?
No, no.
Co?